Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale Plusy posiadania papug. Niektórzy mówią, że papugi są hałaśliwe, budzą, skrzeczą, piszczą. Ale zacznijmy od początku. Papugi rano budzą, skrzecząc, piszcząc, dziobiąc się nawzajem. Tak, Ruda? Ty jesteś pierwsza do bujek, prawda, dzisiaj? No tak. No. No, ale... No, budzą się. Hoduję papugę od 4 lat. Dlatego od 4 lat nigdzie się nigdy nie spóźniłam. Bo zawsze mnie budzą. Jeśli chcecie, żeby papugi was nie budziły, po prostu albo na noc je nakrywajcie jakimś kocem. Burza. Albo na przykład wyposażcie się w rolety na okna. Wtedy nie będą was budzić, bo nie będą widzieć światła dziennego. Rusia, Piórsio, Poliś. No. Druga rzecz. Hałaśliwe, skrzekotliwe, dominujące. Papugi są skrzekliwe. Niektórzy mówią nawet, że po co mieć ptaka? On tylko przeszkadza, skrzeczy i nic więcej nie robi. Ale to nieprawda. Papugi są mądre. Rusia! Tylko niektóre po prostu uciekają, boją się. Nie tak to piórsio. Papugi mogą skrzeczeć, gdy będzie się działo coś niedobrego. Albo gdy po prostu chcą spędzić z nami trochę czasu, albo mają jakąś zachciankę, chcą jeść, pić, albo po prostu się z nami pobawić. Jeśli będziemy za często zwracać im uwagę, kiedy będą skrzeczeć, o, dzień dobry, Ruda, to wtedy będą hałaśliwe już do końca. Nie możemy spełniać ich zachcianek za każdym razem, kiedy będą o tym marzyły. Musimy im po prostu kiedyś powiedzieć nie. Rano nas budzą, domagają się zabawy o, nie wiem, 5 rano, 7. A my chcemy jeszcze trochę pospać, bo jest weekend. No i wtedy mówimy papugom nie. One powinny się wtedy wyciszyć i zrozumieć, że tak nie wolno. Tak, Rusia? Ciii. Dziękuję. Ej, Poliś! Piórko.
Spokój. No tak, że papugi nie muszą być hałaśliwe. A czego nas uczą papugi? Porządku. Wiadomo, że papugi bałaganią, bo nie mogą przecież cały czas siedzieć w klatce, tylko muszą być wypuszczane. Muszą być wypuszczane po pokoju. Przypadkowo klatkę uderzyłam. Poczekajcie, zaraz wracam. Rusia siedzi na szafie. Tu mam Polisia. Poli. No. Rusia, chodź. Siedzi tutaj nad lustrem. Widzicie? Koło bazi kotków. Tam siedzi dzióbek Rusza. O. Widzicie? Widzicie, jaki grzeczny ptaszek? No tak, o tobie mówię. Jaki grzeczny ptaszek. Jaki grzeczny ptaszek. No, ale wracamy do tematu. O czym ja mówiłam? Także papugi brudzą. Wiadomo, że robią ten kałomocz. Wiadomo, w klatce albo pod siebie, jak latają. Ale też kiedy machają swoimi skrzydłami, latając wszędzie po klatce albo po pokoju, w pomieszczeniu jakimś, to robią też sporo kurzu albo łuski od ziarenek z jedzenia wyrzucają wszędzie. Dlatego trzeba po nich regularnie sprzątać i to nas właśnie o tym uczy. No tak. Te trzy papuszki są moje wytresowane już. Wytresowałam je sobie. Rusia. Ten niebieski ptaszek piórko, ten tutaj, ten co właśnie skrzeczy, o, jest najstarszy z tej, nie jest najstarszy z tej trójki, tylko najdłużej oswojony. Umie już powiedzieć ała, ej, takie drobne słówka, chociaż musi mieć humorek do tego. Poli, ta żółta, pierwszy tydzień, czyli jutro będzie tydzień, jest wytresowana, bo po prostu zdechł dzióbek. Jej tata, z którym była w klatce na dworze. I po prostu starczył mnie przyniesiono, bo miała traumę, no i się oswoiła. No tak. Dobra, nie będę wspominała. A tamten ptaszek Ruda, co właśnie co skrzeczy, to przed chwilą poleciał.
To jest u mnie już około 3, może 3 tygodni, może miesiąc niecały. No właśnie leciała. I też już się w miarę oswoiła. Tutaj mam dwie papuszki faliste, a ruda to jest nierozłączka czerwonoczelna. Za jakiś tydzień albo dwa będę miała dla Was niespodziankę. Czekajcie na ten film. Będzie w nazwie Nowy Pupil. Dobrze, o czym jeszcze muszę powiedzieć? Zauważyłam, że odkąd mam papugę w pokoju, czyli od początku wakacji miałam piórka, bo od początku wakacji tego roku dopiero go wzięłam pierwszy raz do pokoju, kiedy go wypuszczam, kiedy ogólnie papugi latają po pokoju, zauważyłam, że jest o wiele mniej pająków i pajęczyn, bo kiedy papugi machają skrzydłami, fruwają po tych narożnikach, przy suficie, przy ścianach, padają czasami na te ściany, to po prostu te pajęczyny zgarniają tymi skrzydłami, pająki nie mają jak przeżyć po prostu. Albo papugi je zadziobią. To nie Rusia? Ty wiesz, bo ty masz mocny dziób. Chodź, Rusia. Ej, no nie na szafę. Rusia, zejdź z szafy. Na huśtawkę usiądziesz? Zaraz przylecisz sobie? Tak? Zaraz przylecisz sobie? Nie chcę ze mną gadać. No dobrze już. Więc tak jak widzicie, tu mam jedną broszkę. Tak nazywam ja. No. Poliś też idzie? Oczywiście tam papugi coś tam dziobią, bo im się coś nie podoba. No chodź, Rusia, bo to jest naturalne. Ale ja nie wiem, ci co mają papugi, nie wiem czy też tak mają jak ja, ale ja potrafię się wpatrywać w nie godzinami. Wstaję i po prostu nie wiem, byle co robią, śpią, jedzą, karmią się, piją. Ja mogę na nie patrzeć godzinami w łóżku. O, właśnie Ruda się drapie. No tak. Ty też się drapiesz, Piórusio? Chodź, Poli.
Patrzcie, jakie ma piękne skrzydełko. O. No dobra, jeszcze odkładam. Dobrze, i co jeszcze wam miałam do powiedzenia? Kiedy goście was odwiedzają, to nieważne, że macie nowego pieska, tylko ważne są papugi. Bo papugi to takie... Człowiek myśli, papugi są głupie, że one po prostu latają, ćwierkają, siedzą w klatce. Ale to nieprawda. Dla niektórych wydaje się to dziwne i wspaniałe, że dają się głaskać, karmić z ręki. Że nie boją się ludzi. O, Rusia! O, poleciała. No, czemu odleciałaś? Dlatego to jest takie wyjątkowe mieć papugę, takiego dobrego pupilka. Poliś! Dobra, piórko, zostałeś sam. No tak! No tak! Ale koszt utrzymania papugi, takiej falistej, weźmy falistą, bo to jest jedna z najpopularniejszych papużek, jedna z najtańszych. To sama papużka, jedna sztuka, taka na przykład jak Piórsio albo Poli, kosztuje około 20-25 zł. Do tego na wyprawkę dochodzi klatka. Jeśli taka dobra, duża, to około 200 zł trzeba liczyć. Do tego dochodzi pokarm, zabawki, żardzie, budka lęgowa, jeśli chcecie mieć młode, pojemniczki na jedzenie i picie, kolby różne. Można też dokupić jakiś specjalny kocyk, ja mam akurat taki zwykły. I oczywiście, jeśli chcecie wyprowadzać papugi na dwór, jeśli chcecie je nauczyć wychodzić z nimi na dwór na smyczy, to trzeba dokupić specjalne szelki, które kosztują majątek. Ja mam dwie takie sztuki, mogę Wam pokazać. Pokażę Wam jedną. Mam fioletową i niebieską. Tu mam pod ręką akurat fioletową. Niebieską mam na dole. I na tej szelkach zakłada im się. No i po prostu siedzą na ramieniu, my sobie trzymamy, mogą sobie latać, chodzić. Po prostu idziemy na spacer. Spróbuję ubrać Poli, ale nie wiem, czy mi się uda, bo nie zawsze się udaje. Oj. A tą niebieską nosi Poli. Piórko nie jest nauczony, bo po prostu nie lubi być na uwięzi.
Ale najważniejsze jest to, żeby papuga wiedziała, żeby szelki jej się kojarzyły z czymś miłym, ze spacerkiem, a nie z jakimś uwięzem, z niedobrą kondycją, że karą, że nie może latać. Musicie im pokazać, że to jest dla nich dobre. No i potem, jak macie już te papugi już jakiś czas, to dochodzi tylko co jakiś czas koszt jedzenia, jakąś tam 10 zł, woda ewentualnie trochę, jakieś owoce, to około 20 zł na miesiąc. Bo taka jedna porcja karmy powinna starczyć na około miesiąc. Poliś, nie dziobiemy. Ja się już przyzwyczaiłam do dziobania, jak dziobią, więc mnie to już nie boli za bardzo. Chociaż jednak to odczuwam jakoś. Poliś! Nie chcesz iść na spacer? Ej! No i teraz, kiedy papuga ma już te szelki tutaj założone. Czekajcie, bo Poli mi wychodzą skrzydełka. To zaciskamy tutaj nie za mocno, nie za lekko, żeby papuga po prostu nie wyleciała z tego, nie wyślizgnęła się. Bo nie może być ani za luźno, ani za mocno. Jeśli będzie za mocno, to papuga może nam się po prostu udusić. A jeśli będzie za słabo, to może nam uciec na dworze. Ja z Poli i z Rudą chodzę sobie tutaj po ulicy. Ja mieszkam na wsi ogólnie, tak można by powiedzieć. No i ja chodzę z nią na ramieniu, czasami sobie chodzi pieszo w koło domu. Tutaj po ulicach, w koło domu. Ja mieszkam w takiej wysepce i tak koło domu chodzimy. No zobaczcie, tak wygląda papuszka w szelkach, palista. Ej, nie dziobiemy. A, mówiłam, że to są szelki dla Rudej. Bo Ruda to nierozłączka czerwono-czarna i ona rozciąga te szelki. Dlatego Pola z nich wychodzi. Dlatego jej szybko to już ściągnę. Nie dziobiemy. Nie dziobiemy. I poleciał ptaszek. Także szelki mamy już za sobą. Rusia też poleciało. Chodź, Pióresiu. I tak oto zostałam sama na planie. Brakuje mi już rąk do tych papug. Chodźcie. Usiadły wszystkie trzy na jednej klatce. Wezmę dwie. Kalistę. Rusia sobie niech polata trochę.
Ale możecie im się przyjrzeć trochę. No to już są oba ptaszki. Poli jest za piórkiem, więc jej nie widać. Rusia siedzi na szafie i się przygląda wszystkiemu. Co ja miałam wam jeszcze powiedzieć? Papugi się zaprzyjaźniają tak jak na przykład psy. Wiadomo, jak robią koty. No ogólnie jak psy albo inne takie zwierzęta. Mogą nawiązać z człowiekiem niezwykłą więź. Niektóre umią gadać. Niektóre umią tańczyć, ćwierkać ślicznie, nucić. Ale wszystkie papugi są towarzyskie. Niektóre są agresywniejsze, niektóre są łagodniejsze. Ruda, zostaw tego kaktusa! Nie jemy kaktusów! Rusia! Tak, o tobie mowa! Już odgoniłam tego kaktusa. Nie wiem czemu, ale ona ostatnio chce zjeść kaktusa. Popatrzyła sobie jednego i nie wiem. Napiszcie w komentarzach, o co chodzi, wiecie. I napiszcie, kto kocha papugi. A jeśli oglądacie mój film do końca, do teraz, napiszcie w komentarzu papuszka. Tylko nie mówcie, o co chodzi, a przypnę wam serduszko. Rusia, nie jemy gitary! Na szafie mam starą gitarę, która jest zainteresowaniem papug. Piórko, nie wyskubujemy sobie piórek. No więc widzicie, papugi są super chwile. Można z nimi robić wiele rzeczy. A więc do zobaczenia i czekajcie na kolejny odcinek. Pa!